Dzień dobry Państwu. Izabela Mazurek, Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Niedrzwicy Dużej.
Andrzej Pastuszak, dyrektor Szkoły Podstawowej w Niedrzwicy Dużej.
Jest nam ogromnie miło przedstawić Państwu wyniki z wojewódzkiego konkursu Młodzi Patrioci. Jest to trzecia edycja tego konkursu. Konkurs organizowany przez Świetlicę Szkoły Podstawowej imienia Bohaterów 7. Kołobrzeskiego Pułku Piechoty oraz Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Niedrzwicy Dużej. Konkurs został objęty honorowym patronatem lubelskiego kuratora oświaty oraz wójta gminy Niedrzwica Duża. Na konkurs w dwóch kategoriach, w kategorii plastycznej, jak również wokalnej, wpłynęło 117 prac plastycznych, 31 zgłoszeń w konkursie muzycznym. Łącznie w konkursie wzięło udział 170 uczestników. No i teraz przystąpimy do odczytania protokołu i wyników w konkursie muzycznym, który był organizowany w formie online. Po obejrzeniu i wysłuchaniu wszystkich nagrań konkursowych jury postanowiło przyznać następujące nagrody. W kategorii klas 4-6, w kategorii soliści, pierwsze miejsce zdobył Michał Polkowski z Zespołu Szkół imienia Jana Pawła II w Ulanie Majoracie. Drugie miejsce przyznano Natalii Potakiewicz ze Szkoły Podstawowej imienia Bolesława Prusa w Przybysławicach. Trzecie miejsce zdobyła Oliwia Nowak z Zespołu Szkół imienia Jana Pawła II w Ulanie Majoracie. Przyznano również wyróżnienia. Wyróżnienia dla Alicji Mróz z Publicznej Szkoły Podstawowej imienia Jana Pawła II w Polichnie, Mai Polkowskiej z Zespołu Szkół imienia Jana Pawła II w Ulanie Majoracie, Milenie Ciemnie ze Szkoły Podstawowej nr 5 imienia Henryka Sienkiewicza w Kraśniku oraz Wiktorii Gorajek ze Szkoły Podstawowej imienia Orła Białego w Czółnach. W kategorii duet lub zespół wokalno-instrumentalny pierwsze miejsce zdobył zespół w składzie Aleksandra Pokraka, Lena Tates-Steczuk, Weronika Źróbek, Wiktoria Tates, Zuzanna Frąc ze Szkoły Podstawowej w Żmudzi.
Drugie miejsce zdobył zespół w składzie Maria Bednarczyk, Maja Jasińska, Julia Chromczak, Oliwia Bednarczyk, Paweł Bober ze Szkoły Podstawowej w Sobieszczanach. Trzecie miejsce zdobył zespół Gaudeamus w składzie Amelia Rakuś, Antonina Rakuś, Daria Plewik ze Szkoły Podstawowej nr 1 imienia Jana Pawła II w Bełżycach. W kategorii klas 7-8, w kategorii soliści pierwsze miejsce zdobyła Aleksandra Pochwatka ze Szkoły Podstawowej nr 30 imienia Króla Kazimierza Wielkiego w Lublinie. Drugie miejsce przypadło Magdalenie Kocińskiej ze Szkoły Podstawowej nr 51 w Lublinie. Wyróżnienia zdobyły Malwina Mróz ze Szkoły Podstawowej imienia Bohaterów 7. Kołobrzeskiego Pułku Piechoty w Niedrzwicy Dużej oraz Marietta Pieczykolan ze Szkoły Podstawowej w Żmudzi. Jeszcze raz gratulujemy wszystkim laureatom i uczestnikom konkursu i życzymy dalszych sukcesów.
Protokół z obrad jury Wojewódzkiego Konkursu Młodzi Patrioci w kategorii prace plastyczne. Jury po obejrzeniu wszystkich prac postanowiło przyznać następujące miejsca i wyróżnienia. Pierwsze miejsce Łucja Bednarz ze Szkoły Podstawowej imienia Bohaterów 7. Kołobrzeskiego Pułku Piechoty w Niedrzwicy Dużej. Drugie miejsce ex aequo Martyna Chudyga z Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Łaszczowie oraz Adrianna Porębska ze Szkoły Podstawowej imienia Bohaterów 7. Kołobrzeskiego Pułku Piechoty w Niedrzwicy Dużej. Trzecie miejsce również ex aequo Emilia Sikora z Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Łaszczowie oraz Maja Wójcik ze Szkoły Podstawowej imienia Orła Białego w Czółnach. Wyróżnienia otrzymują Leon Chudzik ze Szkoły Podstawowej imienia Bolesława Prusa w Przybysławicach, Wiktoria Dobrzyńska ze Szkoły Podstawowej imienia Bohaterów 7. Kołobrzeskiego Pułku Piechoty w Niedrzwicy Dużej, Grzegorz Janus ze Szkoły Podstawowej imienia Bohaterów 7. Kołobrzeskiego Pułku Piechoty w Niedrzwicy Dużej, Iga Wojcieszek ze Szkoły Podstawowej imienia Bolesława Prusa w Przybysławicach, Milena Karabelska ze Szkoły Podstawowej imienia Marii Konopnickiej w Krzu, Marcelina Rozperska z Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Łaszczowie, Nadia Słotwińska ze Szkoły Podstawowej imienia Bohaterów 7. Kołobrzeskiego Pułku Piechoty w Niedrzwicy Dużej.
Jurorzy serdecznie gratulują laureatom oraz uczestnikom konkursu i życzą dalszych plastycznych sukcesów.
My również gratulujemy wszystkim uczestnikom i mamy nadzieję, że w przyszłym roku będzie jeszcze więcej chętnych do tego konkursu i również do tej pięknej, patriotycznej postawy. Zapraszamy za rok.
I gratulujemy. Zapraszamy.